Marko, co prawda dzisiaj tylko remis ze Śląskiem Wrocław, ale bardzo cenny remis, bo dający wam już e, pewne utrzymanie.
Tak, oczywiście, że chcieliśmy wygrać w domu przed naszymi kibicami, których znowu przyszło dużo, ale nie udało nam się i w końcu musimy być zadowoleni z remisu.
Dla ciebie to też szczęśliwe spotkanie, bo wróciłeś na ten szlak, e, jeśli chodzi o zdobywanie bramek, e, ale warto chyba też pochwalić e, asystę Pawła Brożka, bo on wystawił ci piłkę właściwie, no nie chcę powiedzieć do pustej bramki, ale miałeś o wiele ułatwione, e, o wiele bardziej ułatwione zadanie.
Tak, oczywiście, Paweł zrobił dobrą robotę, podał do mnie i ja strzeliłem bramkę, także on też ma zasługę w tym.
Śląsk to był taki pod względem walki na boisku najtrudniejszy rywal do tej pory. Wiadomo, że to jest drużyna e, walcząca o utrzymanie z nożem na gardle. Widać to było dzisiaj na boisku.
Tak, oczywiście, że, że w drugie, widać w drugiej połowie, że nam za, za, zabrakło e, troszeczkę siły, ale no, jak, jak mówię, musimy być zadowoleni w, w, z remisem w końcu.
Ty wróciłeś też e, po jakimś czasie, bo pod koniec e, rundy jesiennej grałeś też e, na skrzydle, wróciłeś na nie. E, Powiedz, jak się tam czujesz? E, Wtedy mówiłeś, że nieźle, ale po tym powrocie też drużyna się troszeczkę bardziej e, zmieniła.
No, oczywiście, że nie, kiedy strzelisz bramkę, to <laughs> jak się masz czuć, ale no nieźle mogę zagrać tam, ale jak mówiłem i trenerowi, wszyscy znają, że moja pierwsza pozycja jest e, jako napastnik, ale kiedy, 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 jest, e, kiedy trzeba zagrać na, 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 na skrzydle, mogę zagrać, także nie ma problemu.
A ten punkt dał wam tak trochę więcej spokoju w głowach przed kolejnymi spotkaniami? Uwierzyliście ponownie w siebie?
E, oczywiście, że tak, bo, bo, bo mieliśmy te dwa, dwa ostatnie spotkania, które, które nie wygraliśmy i chcieliśmy wszystko dzisiaj zrobić, żeby, żeby że tak nie by było dzisiaj. E, no ale w, musimy, musimy być realni i w końcu jest ten remis.